Trzeba powiedzieć, że ten poniedziałek wielkanocny tutaj w Rudawach Janowickich przywitał nas piękną pogodą, to znaczy słoneczka nie widać, ale nie pada i nie ma śniegu, a przecież właśnie taką pogodę nam zapowiadano. Także dzień jest piękny do tego, aby zwiedzać, ale także do tego, aby kultywować tradycje. Tutaj Dolny Śląsk, nasz region, to region, gdzie mamy taki tygiel kultur, gdzie przemieszały się kultury przyniesione przez ludność napływową z terenów całej Polski. O tej wielokulturowości na Dolnym Śląsku pan Henryk Dumin, etnograf. Co pan przyniósł?
Przyniosłem ze sobą śmirgustnik. To jest taki biczyk śmirgustny, który w poniedziałek wielkanocny przydawał się do tego, żeby leciutko się nim uderzać, ponieważ takie uderzanie wierzbową gałązeczką udzielało ludziom zdrowia, energii, coś podobnego jak polewanie się wodą. Ja mam nadzieję, że Państwo dzisiaj nie zapomnieliście o tym, żeby chociaż symbolicznie tą wodą się polać, ponieważ to też zapewnia nam zdrowie i powodzenie na cały rok. Ale żeby było z tym zdrowiem jeszcze pewniej, to te biczyki śmirgustne były wykorzystywane przez górali czadeckich, którzy zamieszkują na Dolnym Śląsku. To są autentyczni górale śląscy, którzy przez Bukowinę rumuńską w czasach Franciszka Józefa, potem po czterdziestym szóstym roku przyjechali na Dolny Śląsk i zamieszkują tutaj dzisiaj i bardzo mocno związani są ze swoimi starymi tradycjami, pieśniami, obrzędami, ale oprócz tego Polacy z Bośni, którzy nie są Jugosłowianami, jak to czasami się mówi na nich, ale to są rdzenni Polacy, którzy też swoje tradycje kultywują i w ogóle mamy tutaj wszystkich ludzi, przedstawicieli wszystkich regionów w granicach przedrozbiorowej Polski.
To, co nas wszystkich łączy, to oblewanie się wodą, prawda?
Tak, właśnie szczególnie dzisiejszego dnia to oblewanie się wodą jest prastarym zwyczajem.
Ale które powinno wyglądać w sposób cywilizowany, trzeba podkreślić.
Tak, to nie ma sprawiać przykrości osobie oblewanej, tylko ma e, udzielić zdrowia, więc symbolicznie, chyba że jakaś dziewczyna jest szczególnie przez chłopców oblegana i adorowana, no to może liczyć na to, że dzisiaj będzie szczególnie mokra, bo każdy będzie chciał ją oblać. Ale
Trzeba też podkreślić, że dzisiaj oblewają, powinny być oblane panny, a jutro dopiero panny oblewają panów czy chłopców. Tak to powinno wyglądać. My znajdujemy się przed pięknym, barokowym, osiemnastowiecznym pałacem, a z nami jest pani Elisabeth von Küster. Dopisali turyści.
Tak, bardzo dobre. I muszę przyznać, że największa atrakcja dla ich są właśnie tych przez Henryka opisane tradycje wielkanocne, które w Polsce i przede wszystkim tutaj w Dolnym Śląsku są niezwykle bogate i um, tworzą taka główna atrakcja w tym jeszcze nie do końca tak wiosennym otoczeniem.
Mieliście tutaj wspaniałe wydarzenie, narodziły się baranki.
Tak, to była jeszcze taka mała, dodatkowa, ale bardzo sympatyczna atrakcja. Trzy młode baranki punktualne pokazało się i liczymy jeszcze na kilka więcej.
Na jakie atrakcje też liczą turyści? Tu jest piękna okolica.
Tak, to jest prawda. Główna atrakcja jest oczywiście Karkonosze i Dolina Pałaców i Ogrodów, nasze Kotliny Jeleniogórskie, ze swoich licznych pałaców, parkach i ogrodów, ale również jest bardzo atrakcyjny dla ich ta cała krajobraz mieszkańców, wsi otoczone w pięknym um, przyrodę i to wszystko tworzy taka niepowtarzalna um, atrakcja, która ciągnie ich przez cały rok prawie.
Pani Elisabeth jest znana z tego, że kultywuje tradycje. Za tydzień tutaj co się będzie działo?
Za tydzień mamy nasze największe impreza roczne, nasz festyn Mała Wielkanoc, który już trzynaście, czternaście razy, Henryk wie lepszy, um, pojawi się w Łomnicy, ale już jest to dwudziesta szósta edycja. I w tym festynie pokazują się całe bogactwo dolnośląskie co do Wielkanoc. To, co już Henryk opisała, każdy region dawnego Polsce ma tutaj w Dolnym Śląsku swoja tak zwana ambasadora i tych ludzi spotkają się na folwarku w Pałacu Łomnica i będą przedstawić cały skarb tych tradycji przez gości zwiedzających. Można tam spróbować tych potrawy, można słuchać, można adorować piękne rękodzieło. Ja myślę, dla każdego będzie coś bardzo przyjemne.
Zapraszamy zatem w Rudawy Janowickie i tutaj do e, Pałacu w Łomnicy. Jest co zwiedzać, jest co oglądać, a pogoda jak na razie nam pięknie dopisała.